Księga Ocalenia. Czym jest Księga Ocalenia? Księga Ocalenia to po pierwsze galeria zdjęć na portalu marfish kropka p l wędkarstwo i przygoda. Zdjęć ryb złowionych i wypuszczonych przez wędkarzy stosujących zasadę no kill. Zdjęcia możecie przysyłać na adres marfish małpa marfish kropka p l. A po drugie, Księga Ocalenia to też taki mały, aczkolwiek długotrwający konkurs. W tym roku będziemy czekać z ogłoszeniem wyników aż do grudnia. Tak co roku zazwyczaj będzie tego konkursu. Nie wiem jeszcze, jakie będę miał nagrody. W tym roku myślę, że będzie troszkę ciekawiej niż w zeszłym roku i troszkę szybciej niż w zeszłym roku. Ja tutaj pozdrawiam Radka Włodarczaka, oczekującego ciągle na, na swoją nagrodę. No, troszkę sytuacja z moim stanem zdrowia zahamowała mnie, żeby, żeby wywiązać się ze swojego zobowiązania, ale myślę, że wkrótce sprawa się wyjaśni. Mam do Was dużą prośbę. To cały czas jeszcze jest prośba. Jak przyjdzie sezon wędkarski, to to będzie już wymóg. Ja inaczej po prostu nie będę mógł postąpić, bo przesyłacie do mnie zdjęcia, maile są niepodpisane, gatunek ryb jest nieokreślony, ja muszę to sam na podstawie zdjęcia stwierdzać. Słuchajcie, nieraz jest tak, że mm, widzisz zdjęcie, widzisz, wiesz jaka to ryba. Bywa nieraz i tak, że nawet najbardziej wprawny ichtiolog po zdjęciu nie pozna gatunku ryby. Wy macie te ryby w ręce. Nazwijcie gatunek tej ryby, ale też nazwijcie imieniem i nazwiskiem łowcę. Bo to też jest problem. Ja muszę wam odpowiadać i pytać się, kto tą rybę złowił. Słuchajcie, taki mały wymóg wprowadzam, spróbuję was do tego przyzwyczaić. Każde zdjęcie powinno się nazywać imieniem i nazwiskiem łowcy oraz gatunkiem ryb. Na razie jest to, jest to prośba. Potem będzie to już tylko i wyłącznie wymóg. Eee, teraz tak, eee, prosiłem o troć, no i mamy troć. Zdjęcie, co prawda niewielkiej rozdzielczości, ale jednak, ale jednak jest. Łukasz Gąsior przysłał zdjęcie e, złowionej troci. Ja nie będę podawał rzeki, w której została ona złowiona. E, Łukasz, wiesz dlaczego. I inni wędkarze też wiedzą dlaczego. Trotka trafia do Księgi Ocalenia.
Następne zdjęcie to Przemek Przybyła z Amurem z roku dwa tysiące trzynastego. Można takie zaległe zdjęcia do Księgi Ocalenia przesyłać jak najbardziej. Radek Włodarczak, tego łowcę wszyscy już poznają, z pstrągiem. To jest dalej pstrąg Radka Włodarczaka. Rafał Rosiński, tak przynajmniej wydaje mi się, że ten człowiek się nazywa, bo też się nie podpisał, ale imię i nazwisko domyśliłem się, że właśnie tak brzmi po adresie mailowym. To jest Kleń. I ten sam łowca z okoniem. Tomasz Kubicki, pstrąg. No, ciekawe, przyznam, ujęcie pstrąga, takie bardziej szczupakowe. No ale niech tam. To jest drugi pstrąg Tomka Kubickiego. Tomek Kubicki przysłał także dwa filmy pokazujące wypuszczanie tych pstrągów. Jeden z tych filmów właśnie w tej chwili widzicie, drugi z uwagi na to, że no bardzo mocno się tam wszystko trzęsło, nie będę go teraz pokazywał. Nie musicie przysyłać filmów. Wystarczy, że przyślecie zdjęcie wypuszczonej ryby i to już jest wszystko, czego, czego chcę w Księdze Ocalenia. <laughs> To wszystko w Księdze Ocalenia w tym tygodniu, w tych dwóch tygodniach. Ja wiem, że zaraz zacznie się sezon i tych zdjęć będzie więcej, dlatego moje apele, moje prośby o to, abyście podpisywali zdjęcia imieniem, nazwiskiem i gatunkiem ryby. Przechodzimy do następnego punktu programu, a następny punkt programu to bohater odcinka. Bohaterem tego odcinka Marfish Newsa jest ulubiona ryba młodych wędkarzy. A wcale nie jest powiedziane, że ci bardziej doświadczeni, starzy wyjadacze nie lubią łowić okoni. W Polsce okoń występuje w większości zbiorników słodkowodnych oraz w przybrzeżnych wodach Bałtyku. W Europie jest rybą szeroko rozpowszechnioną. Zalicza się do najpopularniejszych gatunków ryb.
W Polsce od dwa tysiące szóstego roku okonia objęto wymiarem ochronnym. W każdym jednak e, okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego ten wymiar ochronny jest różny. Przeważnie jest to osiemnaście centymetrów, ale jeśli chcecie sprawdzić dokładnie, to sprawdźcie na stronach swojego okręgu, jaki wymiar ochronny obowiązuje, obowiązuje u Was. Wyróżnia się trzy gatunki okonia. Północnoamerykański, azjatycki i europejski. Okonie widzicie teraz na filmie. Okonie, które przysłali do mnie widzowie. Przysłali je do Księgi Ocalenia. Wszystkie te ryby, które są widoczne, które będą widoczne w czasie, gdy będę opowiadał o okoniu, wszystkie te ryby zostały przywrócone do wody. Życie im zostało podarowane po raz drugi przez wędkarzy. Okoń ma duży, tępy pysk, zdolny do dużego rozwarcia. Łuski okonia są drobne, srebrne i bardzo głęboko osadzone. Grzebieniaste łuski mają ząbkowane krawędzie, przez co ryba ta w dotyku jest szorstka niczym tarka. Płetwa grzbietowa okonia jest duża, dwudzielna. Przednia część tej płetwy wyposażona jest w ostre, kolczaste promienie. Te promienie są bardzo twarde. Pokrywa skrzelowa w tylnej części jest szpiczasta i zakończona mocnym, ostrym końcem. Okoń jest jedną z najpiękniej ubarwionych ryb słodkowodnych. Płetwy brzuszna, odbytowa i ogonowa są pomarańczowe, czasami czerwone, a ich końcówki wręcz krwisto-czerwone. Grzbiet ciemnozielony, oliwkowo-zielony lub nawet niebieskawy. Brzuch w kolorach od białego do czerwonawego ze srebrnym połyskiem. Po bokach ma na tle jasnego ciała charakterystyczne, ciemne, poprzeczne pręgi w liczbie od pięciu do dziewięciu. Samce są jaskrawsze od samic. Okoń dorasta do długości nawet pięćdziesięciu centymetrów. Średnio jest to dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów I wagi przy tych pięćdziesięciu centymetrach aż trzech kilogramów. Najczęściej jednak okoń dwudziesto-trzydziestocentymetrowy nie przekracza kilograma. Rośnie bardzo długo i powoli. Piętnastoletni okoń waży zaledwie około półtora kilograma. W dużych zbiornikach zauważono dwa rodzaje populacji okonia. Przybrzeżną, rosnącą wolno, i populację strefy pełnej wody, która rośnie znacznie szybciej. Okoń jest rybą stadną, żyje przy dnie, w pobliżu krzaków, kamieni i innych kryjówek. Małe okonie tworzą zwykle duże ławice, zaś większe osobniki pływają i polują w mniejszych grupach. Atak okoni na ławice mniejszych ryb bywa bardzo widowiskowy. Tarło okoń odbywa w okresie od marca do czerwca przy brzegach. Samica składa do dwudziestu tysięcy jaj skupionych w długie wstęgi połączone śluzem. Zwisają one z wodnych roślin, kamieni i zatopionych gałęzi. Wylęg następuje po dwóch, trzech tygodniach. Okonie potrafią się szybko nadmiernie rozmnożyć, a wówczas są poważnymi konkurentami pokarmowymi dla innych ryb. Przez ten fakt okoń do niedawna, do dwa tysiące szóstego roku uważany był w Polsce za szkodnika. Okoń żywi się bezkręgowcami, ikrą innych ryb i małymi rybkami. Jest kanibalem. Wędkarsko to ryba bardzo atrakcyjna. W filmotece Marfish Newsa tym razem żadna nowość. Film z dwa tysiące czternastego roku. Wędkarstwo. Styczniowa troć drwęcy na spinning. W poszukiwaniu keltów. Film z kanału Wędkarska Tuba. Pozwolę sobie pokazać Wam, jak Artur holuje piękną troć. Zobaczcie.
Jest? Jest ryba. Jest ryba.
Muszę się ślizgnąć.
Ogarniesz?
Jest ładno.
O, ładny jest.
Muszę się ślizgnąć. Może to być kluczowy moment w tym. Udało się.
Kijek pięknie pracuje.
Wziął ze środka. Powiem szczerze,
Teraz powiesz, tam
jest silny.
silny w nurcie, nie?
Silny, silny jest. Jest zapięty taki na włosik. Powiem szczerze. Także to będzie.
Aha.
Młynkuje.
Silna ryba.
Ładna ryba. A młynkuje pięknie.
I teraz widzicie, czemu trzeba mieć mocne kotwice.
Ach. Jeszcze jest.
Samczyk.
Zapięła się lepiej. Samiec, ale jest tak silna, że ja po prostu nie mogę jej wprowadzić.
Aha.
Ale spróbujemy. Może się uda.
Jest.
A! I sieć. Piękna rybka.
No jest bardzo piękna ryba.
Zaraz zmierzymy ją i do wody.
Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. To było trzecie wydanie Marfish Newsa w dwa tysiące piętnastym roku. Przysyłajcie do mnie propozycje filmów do Filmoteki Marfish Newsa. Przysyłajcie zdjęcia do Księgi Ocalenia i propozycje tematów do poruszenia w Marfish Newsie. Do zobaczenia za dwa tygodnie.